Siemano. Zobaczcie, jaki ma Ksmenka futerał na kamerę. <laughs> Z tego to wyjął. Ksmenka, wstawaj. Jest już późno.
Nie, tak będę leżeć. Jak która jest godzina?
O. Wstawaj, wstawaj.
A która jest kotek godzina?
Ósma.
Szósma?
Szósma. Jak ci się spało?
Nie. No powiem ci, że nie bardzo.
Otwieram to. O. Ale, ale tu jest bardzo, no.
Jest. No, ale wiesz co, mi się, cały czas mi się wydawało, że taki jakiś stary facet nas chce zabić, no.
Na ciebie patrzy.
Ja to mam jazdę z tymi swoimi, nie?
Te drzwi są otwarte.
Nie, na kłódkę, kłódkę jest na dole. Popatrzyłam.
Jak ci się spało, dobrze?
Bardzo dobrze. Nie, spać to mi się stało, ale wiesz co, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak kładliśmy się spać, to, bo tu jest ta ruchliwa ulica, nie?
No.
I bardzo dużo tych yy, samochodów.
Ty właśnie, ja to w szoku jestem, że tu tych samochodów tyle jeździ.
Ale słuchaj, był taki moment, co nie przejechał nawet jeden do rana.
Myślałem, że ten facet wszystkich zabił.
Weź. <laughs> Jest nienormalny. Tak, przynajmniej ich poddusił.
No to żeśmy sobie oglądali wczoraj ten.
No ale to nawet nie wiem, kiedy to się było. Yy...
Ja to oglądałem długo.
Obejrzałeś do końca?
No, ale nie wiem, o czym był.
Co robisz, śniadanko? Kawusie?
Dobra, słuchajcie, robię śniadanko. Usy kupiliśmy wczoraj w sklepie. Bo niewyprasowaną mam piżamę. <laughs> Żartuję przecież.
Nigdy nie prasujemy.
Robię kawusie i śniadanko. I idziemy na szpaciren jakiś.
No. Całą noc padało.
A z tej strony jaki widok? No, piwa nie dopiłaś.
No, takie z nas pijoki.
Tu wypiłaś. Dobra, działamy. Robimy kawki. Idziemy na szpacirę.
Najpierw kawkę. Nie, nie wychodzę z łóżka, póki mi kawy nie dasz.
No ależ ty masz tutaj te
Wymagania.
wymagania, człowieku.
Ale fajnie tak, jak się samemu przyjedzie, nie?
No. No zobaczymy, co się na, na dworzu dzieje.
A zobacz, czy jest ciepło właśnie.
Rysko w górę. Przyspieszysz to, nie?
Nie wiem, co tam widzieliście, bo ja tego nie widziałem. Dopiero to zobaczę na filmie. Śniadanko.
Co tam, kochanie, dobrego na śniadanko robisz?
Bardzo dobre, jak zwykle.
Cudowny jesteś, przecudowny.
Zobaczysz sobie na szorcie.
<laughs> Kanapeczki. No, słuchajcie, tutaj blisko jest, zresztą w, w poprzednim vlogu pokazywaliśmy, tu jest yy, sklep spożywczy.
Tani.
Tani, pani powiedziała, że tani, ale rzeczywiście tani. Yy, pewnie poza sezonem tani, chociaż nie wiemy. Yy, ale rzeczywiście tani, ogólnospożywczy, dobrze zaopatrzony i kupiliśmy sobie tam już wczoraj, na kolacji byliśmy, takiej właśnie yy, pomieszanie Dnia Kobiet z Dniem Faceta, czy tam mężczyzn, nie wiem, chłopaka to jest dzień.
To ja to chłopak jestem.
To co to za chłop, co to za dzień był? Mężczyzny, chłopaka?
Mężczyzny, ale ja nie obchodzę, bo ja chłopakiem jestem.
A.
Mnie nie obchodzi ten dzień. <laughs>
A co cię kotek obchodzi?
Chłopaka dzień.
A, a to ja nie wiem, czy taki jest Dzień Chłopaka.
Tak, nie ma.
Chyba jest, bo ja pamiętam, że dzieciaki w szkole miały. Boże, powiem wam, że jak się ma duże dzieci, to już w ogóle się nie pamięta tych wszystkich yy, dni. Pamiętam, że jak byłam w trójce klasowej, yy, całą podstawówkę u Olgi, to... A w gimnazjum byłam, bo Błażej jeszcze z czasów gimnazjum, to u Błażeja byłam w gimnazjum, to powiem wam, że tak mi dało w, w kość, ta trójka klasowa, jedna i druga, że jak mnie chciała pani wychowawczyni u Błażeja w liceum w trójkę klasową wkręcić, bo powiedziała, że Błażej taki wszystko załatwi.
Cięż, ciężko się tak nie bluźni, nie? Bo widzę, że drugi raz słowa zabrakło ci.
Nie, właśnie nie to, że chciałam zabluźnić, tylko szukałam słowa dobrego.
A tak to, tak to wyglądało.
Ty, mnie, ty masz na mój temat bardzo złe zdanie.
<laughs> Nie?
Tak, właśnie, właśnie ja zauważyłam, że y, szukasz u mnie minusów.
Zaczepki?
Ale pamiętaj, trzy minusy dają plus. <laughs> Czekaj, dokończę. No i słuchajcie, yy, i pani na pierwszej, yy, na pierwszym zebraniu mówi, że może ja będę, bo Błażej taki ogarnięty i w ogóle i, i, i po mnie też widać, że jest taka pryntka, jestem ogarnięta.
Za
I, a ja mówię, nie, nie, to on taki ogarnięty po tatusiu. <laughs> Ja to nie. Ale powiem wam, strasz, straszne to było. No i właśnie nie pamiętam, jak już przestałam udzielać się w tych e, wszystkich e, trójko, trój, trój, w trójce klasowej tych e, zajęciach, to nie pamiętam już, kiedy są dzień, dzień chłopaka, takie, takie te dni. Ten tłusty czwartek też mi przeminął. Nawet nie wiem, chyba w tym roku tu pączka nie zjadłam nawet. Nie wiem, tak mi się wydaje. A staram się co roku zjeść pączki. A lubię, po, lubię pączki, ale tylko z jednej cukierni u nas w Radomiu, także. Bo reszta to taka byle jaka. No, także tyle chciałam powiedzieć. Ja jeszcze leżę, bo czekam na kawkę i śniadanko. Kawka jest?
Zaraz będzie.
No, no bo cię będę musiała zwolnić. Chłopie.
<laughs> Wiesz co?
Ty mnie nie przyjmowałaś, ty mnie nie będziesz zwalniać.
O! Właśnie. Idę sobie głowę umyć. Łukaniu, jaki romantyzm w ciebie wszedł. Zapaliłeś w ciągu dnia lampkę?
No ciemno.
Naprawdę ci ciemno? Wołasz już mnie, czy kawkę w łóżku?
Wyłącz.
Czy do stolika?
Znaczy jak chcesz.
No to idę do stolika. Do ciebie. Zobaczcie, jak z komina, bo tu obok to jest ta piekarnia. Jak z komina już leci dym. I tu pieką te koguty, nie? Te w kształcie kogutów.
A nie wiem.
No jak? No narysowane było.
Tak?
No musimy kupić dzieciakom te koguciki. Ale jeszcze za wcześnie. No i trochę zaczęło znowu padać. Więc my na razie w łożu, w łożu leżymy, o! I pijemy kawusie. No słuchajcie, au! Ja usiadłam na rogu łóżka.
Stawić to?
Nie, bo jest, bo jest brudny. Łukaniu, gdzie ty jesteś? Tutaj.
Co?
Yy, słuchajcie, pada. Cały dzień pada, sprawdziliśmy na pogodzie, ma padać cały dzień. W Radumiu też podobno pada, bo dzieciaki dzwoniły.
Dobrze, że... Dobrze, że wczoraj pojechaliśmy.
Co?
Dobrze, że wczoraj...
No dobrze, że słuchajcie, przyjechaliśmy na wieczór, to wczoraj trochę skorzystaliśmy yy, ze spaceru i trochę byliśmy na tym Kazimierzu, ale dzisiaj to nawet nie ma, nie ma co iść, bo cały czas pada. Już lepiej, żeby było zimno niż padało. Bo jak jest zimno, to można się ubrać, a jak pada, to człowiek taki przemoczony.
No. Nie, parasolki trzeba kupić takie duże, zaraz kupimy.
Ale słuchaj,
Takie... Jakbyśmy mieli takie porządne parasolki, to byśmy poszli.
ale kotek, wczoraj szłam pod parasolką, miałam całą...
Ale nieporządną.
A jakie są porządne?
Tak?
Takie piwne? Chcesz kupić takie piwne?
No. Tak.
Ja głowę sobie, słuchajcie, umyłam i szykuję się do... E, idziemy do tej piekarni tutaj po e, te bułki w kształcie kogutów. I będziemy się chyba zbierać, słuchajcie, do domu. Nie wiem, zobaczymy za chwilę. Na szczęście, słuchajcie, <laughs> mamy tu bliziutko, bo osiem dych. osiem dych mamy do Kazimierza od siebie?
No, osiem D.
No. Także mamy bliziutko, więc nam nie było szkoda. A i tak kolacji mieliśmy. Dzień, który sobie zaplanowaliśmy, doszedł do skutku. A, a mi dzisiaj zobaczcie, co się stało.
Pokażę wam coś, pokażę wam. Pokażę wam coś. Zobacz.
Przed chwilką zęby myłam.
Jak się...
Zobaczcie.
To jest...
Zobacz, kotek, co mi się stało.
To takie zakamarki tam możesz teraz sobie umyć. Ty, patrz. Teraz wpadłem na pomysł.
Ding, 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 ding.
Wpadłem na pomysł. Znaczy nie wpadłem na pomysł, tylko wpadłem na to, że jak deszcz pada, to my nie musimy sobie wyjść i zmoknąć, żeby rozłożyć sobie tej markizę.
Tylko se tak robimy.
Odkrywcze to było, powiem ci.
Wychodzę, parasolkę se rozkładam i se nie moknę, nie?
No przecież wiadomo, bo mamy elektryczną.
A, pyk.
Ale po co to rozwijasz?
No bo będę wychodził.
Idź do tej piekarni po te rogale.
Do piekarni będę wychodził.
Ja się kończę myć. No. I słuchajcie, będę myła. Myła. Kurna, już myłam. Suszyła włosy suszarką. No i z racji tego, że stoimy bez podłączenia pod prąd, no to muszę iść do przetwornicy. O.
No przedłużacz co możesz wziąć.
A, już nie chce mi się wyciągać. Usiądę sobie tu w kuchni. A! A! Mam fryzurę amerykańską.
Co kurde, wstawiłem wodę, weź ogarniesz to.
Tak, ogarnę. Idziesz się myć?
Herbatę, no.
Zobaczcie. Tu włączam zielone i działa. Haha. Także my do stania jesteśmy samowystarczalni. Słuchajcie, do stania na dziko idealnie. Mamy sto dwadzieścia prawie litrów wody. Więc słuchajcie, wczoraj przyjechaliśmy, wykąpaliśmy się, umyliśmy sobie zęby i dzisiaj wstaliśmy. Ja umyłam głowę, wykąpałam się, Łukasz się teraz poszedł kąpać. I jeszcze mamy, słuchajcie, nawet trzy czwarte baniaka. Jeszcze gary umyjemy, także spokojnie na cały weekend nam starczy. No i plus prąd mamy. Łukasz raz patrzył. Cały czas mamy dwie, dwie kropki na akumulatorze. Czyli wczoraj mieliśmy dwie kropki i yy, naładowaliśmy tylko dwa telefony. No i teraz ja suszę. No bo w sumie co, na co prąd jest potrzebny? Yy, no trochę na oświetlenie. Laptopa mieliśmy naładowanego do filmu. Więc ogarniamy. Fajnie, nie? Tylko słuchajcie, po każdym yy, użyciu yy, przetwornicy pamiętajcie ją od razu wyłączyć, bo ona też pobiera moc. Yy, I ostatnio przecież jak zapomniałam wyłączyć ją, yy, to rozładowała nam pod domem akumulator. Więc to też jest ważne, żeby pilnować takich rzeczy, jak się chce z tego korzystać. No, także ja już sobie włoski wysuszyłam. Trzeba się ubierać. Pokażę wam, ile wody nam zostało. O, Łukasz, słychać, że puścił wodę w prysznicu. Zobaczcie. Tyle wody nam jeszcze zostało. Także luks. Jest ciepło, ale pada. Pogoda barowa. Ale słuchajcie, dobrze się składa, bo właśnie dzwoniła teściowa, czyli mama Łukania, i zaprosiła już na jutro nasz, nas na obiad. Powod, z powodu takiego, że ma imieniny. Więc nawet to, że wracamy. Zresztą plan to był taki, że przyjeżdżamy tu na jedną noc na kolację. Więc plan nam się udał, nie ma czego żałować. A jutro mamy obiad z rodzinką.
Także ubieramy się i lecimy do piekarni. Gdzie kotek lecisz?
O bajgle.
Kogutowate?
Aha.
Kup dziewczynkom jeszcze.
Bajgle. Bajgle.
Dobra?
No.
Naszym dzieciakom i dziewczynkom kup. Piotrusia i Madzi.
Bajgle, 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 bajgle.
Kotek.
Co? Weź tych parasolek poszukaj na Allegro i mi linka wyślij.
Ale jakich piwnych? Przecież ja nie udźwignę piwnej parasolki.
Nie, takie troszeczkę większe niż ta. Dwie.
A ile ma ta średnicy? No bo ja muszę wiedzieć, przecież wiesz, że na zdjęciu wygląda i to.
To do człowieka sobie na zdjęciu porównasz.
Do człowieka. Zdjęcia są zakłamane. Musimy zmierzyć średnicę.
No ile ona ma mieć? Z półtora metra żeby miała.
Z półtora metra.
Metr dwadzieścia.
<laughs> Wariacie ty. Przyjdź, bo herbatka czeka na ciebie.
Metr dwadzieścia.
Wraca.
Wiesz, że na ostatni moment przyszedłem?
Mówiłam? Eee, fajne to, nie?
No. Bo te można zamykać, bo to świeżutkie jest, przy, przed chwilą pieczone.
Bo co, ostatnie były? Kogut kazimierski.
I z dynią chleb kupiłem i taki razowy, to do domu.
Tutaj. O, to już nie będziemy do domu kupować, nie?
No, no.
Super. I co, ostatnie cztery wziąłeś?
Nie, nie, mieli, ale na ostatni moment trafiłem, że wychodzili. Przerwę mają do jutra, do wieczora.
A. Aha. Dobra, to super. To mamy. Cztery koguciki.
No i co?
No co?
Jedziemy, nie?
Posiedzimy i będziemy wracać chyba, nie? Kanapeczkę zjedz ostatnią. Ja zjadłam też ostatnią. Herbatkę wypijemy.
A, herbatka jeszcze.
No.
A coś mu mamy kupić w spożywczaku jeszcze tym?
Nie.
Tu tanio jak barszcz. Może by coś kupił.
Nie. Nie, będzie, trzeba dzisiaj na obiad kupić, ale to po drodze w sklepie się zatrzymamy. U nas. Znaczy do nas pójdziemy do sklepu, jak przyjedziemy na miejsce.
Ale co ty chcesz kupić?
No na obiad dzisiaj.
A tu nie było?
No kotek, tu mięsa nie było. No może kociołek zrobimy, bo się sam robi, nie?
O!
Na ogniu. Ale chociaż jak pada, to nie zrobimy, bo ognisko się nie zapali.
Ach, zrobimy, ja to lubię.
Hmm, zobaczymy.
Herbatka z miodzikiem.
A już elegancka. Fryz zrobiony. Pijemy herbatkę. Już posprzątaliśmy.
Śmy.
Śmy. Łukaniu posprzątał. A ja, słuchajcie, się okazało, że wzięłam dwie inne skarpetki. <laughs> Skulkowałam przy praniu. Albo ja, albo dzieciaki. No. Więc taka sytuacja. Dobra, słuchajcie. Oh. Leje, więc spadamy. Nie, kotek? Dobra, weź złóż tą markizę, ja parasolkę złapię. O, czekaj, czekaj. Co? Bo muszę go tu wyprowadzić stąd.
Kemping fajny. Musimy tu wrócić, jak się zrobi pogoda. Musi być tu mocno klimatycznie, słuchajcie. I z, z, jak dojedziemy do domu, to zabierzemy. Idę, słuchajcie, bramę otworzyć. Bo muszę... Ojejku. O, markizka na sama schodzi. A bo ty parasolki nie masz. Ty parasolki nie masz do podpór. To czekaj, ja ci, ja ci dam, tylko bramę otworzę. Co? Kurtkę załóż z kapturem. O tak. Poszło. O! Strasznie ruchliwa ta jest ulica. Jestem mocno zdziwiona. Ciekaw jestem, czy to jest jakaś przelotówka. Ale w nocy tutaj nic nie jeździ, więc spokojnie można spać. Nie przeszkadza. No, słuchajcie, musi teraz tyłem wyjechać. Kurna, jak wieje. Wiecie co, bardzo nieprzyjemna ta pogoda. W ogóle nam się dzisiaj ta pogoda nie udało. Oj, chyba dzwoni. Tak, na głośniku, żebym z nim była. No?
Halo. No, to żebyśmy kontakt mieli, nie?
No to wiadomo. No. Kotek, ale to ja ci muszę kierować, jak ty jesteś taki super ekstra kierowca?
Nie, nie musisz mnie kierować, tylko żebym nic nie walnął o tym.
Tutaj to nic nie ma, żebyś walnął. Ale wiesz, że ci ta przyczepa zjeżdża. A, dobra, bo y, słuchaj, bo ty jakoś... A, dobra, bo nie tam, gdzie przyjechaliśmy, tylko tam koło króla.
Nie, tam gdzie przyjechaliśmy.
A, no ja to się nie znam z tym, Justyna to już by wiedziała, jak to.
Czekaj.
Tutaj to nic nie ma.
Nie.
Kurna, ale wieje mi po uszach. No. Tutaj to nic nie ma. Strasznie szeroka ta droga, więc dasz radę. Tu nic nie ma, jedź spokojnie. Z tyłu to nic nie ma. Uważaj na... Nie, też minąłeś te gałęzie. Dobra, idę bramę zamknąć już. Wystarczy ci jeszcze?
No już, już.
Dobra, to idę zamknąć bramę.
O, jeszcze wam pokażę adres. Kazimierz Dolny, Puławska i to jest numer telefonu. Dzwonimy. Bardzo miła pani. Także tu jest świetnie. Zaprosiła nas latem. Dobra, chowam się i kończymy chyba tego vloga, bo muszę się poskładać.